Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w nowym formacie na kanale. Yy. Ten format. W tym formacie będziemy rozwiązywać rebusy językowe. Zapraszam do oglądania. Jeśli format się spodoba, dajcie informację zwrotną w postaci kciuków i subskrypcji. To zaczynamy. Pierwszy rebus. Car plus wash i polskie wyjaśnienie jest takie. Dwa słowa oznaczające miejsce, gdzie można umyć samochód. Zostawcie w komentarzach rozwiązanie, jakby to zabrzmiało, waszym zdaniem. Drugi rebus, castle. Odejmujemy końcówkę tyle e i w to miejsce dajemy, znaczy w określone miejsce dajemy literę Z i wyjdzie z tego polskie słowo. Jakie? Też odsyłam do komentarzy. Auto plus Bahnhof. Odejmujemy słowo Bahnhof i zostanie po niemiecku autostrada. No, taka mała podpowiedź. Tree. Odejmujemy jedną literę E i dodajemy końcówkę ize i wyjdzie francuski liczebnik. Drei plus zehn wyjdzie niemiecki liczebnik. Cooking, cook plus ing wyjdzie angielski rzeczownik. Także na ten odcinek to jest tyle. Dzięki za oglądanie. Odpowiedzi oczywiście w komentarzach. Yy, tak jak powiedziałem, jeśli się format spodoba, zostawcie łapkę w górę i suby. Dzięki, cześć i na razie.